Dobra, to już nie będę gadał po tym Śląsku, bo mnie to trochę mierzi, a poza tym chciałbym dzisiaj e, troszeczkę bardziej na poważnie. Każdy, kto choć trochę jeździł na nartach bądź snowboardzie, zna na pewno Szczyrk, czyli no, największy ośrodek narciarski w Polsce, ale chyba też najbardziej zapyziały. E, infrastruktura w Szczyrku na stan obecny przypomina trochę skansen. E, może i niedługo chcieliby wpisać Szczyrk na szlak e, zabytków techniki, tudzież na szlak architektury drewnianej. Dlatego e, dość e, sporym zainteresowaniem mediów cieszył się fakt, że Szczyrk został kupiony przez e, słowacką spółkę T M R, czyli właściciela największych i najbardziej nowoczesnych ośrodków regionu, czyli między innymi Jasna Chopok, a, czy też e, Szpindlerowy Młyn, zwany też czeskim Aspen. Są to ośrodki naprawdę na europejskim poziomie. Natomiast no, y, nie wszyscy wiedzą to, że T M R niedaw-, od niedawna ma dość no, kłopoty finansowe i de facto w tych wszystkich ośrodkach wstrzymał inwestycje, więc to taki hura optymizm może jest nie do końca, jest do końca nie na miejscu. Natomiast no, byłem ostatnio na Słowacji i dowiedziałem się o dość takiej, no, można powiedzieć, sensacyjnej wiadomości, no, że T M R, jeśli chodzi o Szczyrk, no, wymyślił może tutaj dość ciekawe rozwiązanie. Sprzedał część swoich udziałów e, fińskiej spółce Mutka Maki, która no, ma kilka ośrodków e, w Finlandii. Natomiast co ciekawe, e, co ciekawe, e, prezesem e, Szczyrkowskiego Ośrodka Narciarskiego ma zostać Łukasz Ligocki i to właśnie od niego się tego dowiedziałem, ponieważ spotkałem go podczas mojej wizyty na Słowacji. Łukasz, jak to się stało, że e, Mutka Maki e, mianowało cię prezesem Szczyrkowskiego Ośrodka Narciarskiego?
No, długa historia, ale pokrótce to Mutka Maki największa firma w Finlandii związana z branżą turystyczną. Znamy się od lat. Obdarzyli mnie stuprocentowym zaufaniem. Stąd y, od razu y, silne wejście w nowy, nowy plan, w nowe, w nowe inwestycje i to w niedalekim Szczyrku.
E, jakie masz plany na przyszłość e, związane z tym ośrodkiem? Jaka jest twoja wizja rozwoju ośrodka?
No chciałbym oczywiście, żeby powstały dwa halfpipe'y w końcu, y, przynajmniej jeden kryty. I jest szansa, bo y, Finowie, jak wiemy, uwielbiają freestyle, uwielbiają snowboard. Y, Sami mają kilka obiektów pod dachem i y, już jesteśmy po kilku rozmowach, mamy kilka miejsc, gdzie taka, y, taka hala śnieżna z krytym pipe'em powstanie, ale to może y, coś więcej po, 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 po jakimś czasie. Na razie zaczynamy ten projekt, więc to jest jeden, jeden z moich takich e, kluczowych, kluczowych momentów. No, mam nadzieję, że, że wszystko wyjdzie tak, jak to jest zaplanowane.
No, trzeba powiedzieć, że ci Ligoccy to naprawdę się potrafią wkręcać. Zresztą jeszcze niedawno wszyscy się na nich wkurzali, ponieważ e, cały snowboard w Polsce to byli Ligoccy. Cała kadra narodowa Ligoccy, trener kadry Ligocki, wszyscy działacze w zasadzie Ligoccy. E, zresztą do dzisiaj tak jest, no bo jeśli chodzi o freestyle, to tam jeżdżą tylko Ligoccy, e, sędziowie Ligoccy, delegaci techniczni Ligoccy, no, no. Czy jakby w zarządzie spółki pojawi się tylko jedno nazwisko Ligocki?
O, na pewno nie. Na pewno nas będzie więcej. To jest oczywiście branża, branża turystyczna. W samym zarządzie, w fińskiej spółce jest no praktycznie tam rządzą dwa, dwie, dwie rodziny głównie zajmują się całym tym interesem, więc rodzina Beckstrom
Czyli jakie? Okej.
i rodzina Larry.
Okej.
E, trafili e, w Polsce na, na podobny układ. Ja jestem głównym przedstawicielem w tym nowym projekcie. No na pewno będę miał możliwość zaangażowania również odpowiednich jeszcze współpracowników z najbliższej rodziny.
Szczyrk stanie się najbardziej nowoczesnym ośrodkiem w Polsce. Czy w związku z tym macie plany jakieś związane z kolejnymi Igrzyskami Olimpijskimi? Kraków się stara, ale czy wy chcecie coś w tym uczestniczyć?
Kraków złożył wniosek aplikacyjny, to prawda. Firma W K Maki ma oczywiście w planie aplikację o Igrzyska dwa tysiące dwudziestego szóstego z tego względu, że Kraków nie ma szans na organizację. Kraków aplikuje, ale nasze projekty, nasze plany, widziałem już koncepcję Igrzysk Olimpijskich w Krak- nie w Krakowie, a w Szczyrku, w połączeniu z Bańską Bystrzycą. Tam jest również nowy ośrodek, który powstaje, który za niedługo zostanie przez nas przejęty. Także będzie to na pewno dużo lepsza kandydatura niż obecnie ta, która jest złożona w Międzynarodowym Komitecie Olimpijskim. A kto wie, czy Słowacja w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku no nie będzie już po prostu Polska.
A jakie dyscypliny przewidujecie?
To jest jeszcze tak, dyscypliny, no jest sporo tego, ma, natomiast mamy w planie zaproponować M K O L-owi nowe dyscypliny.
Takiego ośrodka.
Psie zaprzęgi to jest y, priorytet, y, to jest naprawdę sport narodowy w Finlandii za kołem podbiegunowym, proszę Państwa, każdy, y, każda porządna rodzina ma na swoim podwórku przynajmniej dwa zestawy do y, psich zaprzęgów.
Także to jest naprawdę sport numer jeden i ja myślę, że bez psich zaprzęgów na igrzyskach to absolutnie to, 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 to nie będzie rozwoju żadnego. No, ile można nart, snowboardu, ile można skoków narciarskich. Musi być coś nowego, to musi być nowa krew, nowy, nowa filozofia. No jest jeszcze kilka innych y, ciekawych y, planów i pomysłów na, na konkurencję, ale nie będę zdradzał wszystkiego, bo konkurencja nie śpi, a chciałbym tutaj y, zachować się fair w stosunku do moich partnerów.
Po rozmowie Łukasz zaprosił mnie na konferencję prasową związaną z kupnem przez spółkę Mutkamaki pakietu większościowego Szczyrkowskiego Ośrodka Narciarskiego.
Som veľmi rada, že firma Mutkamaki kúpila päťdesiatjeden percent akcií od e, T M R a verím, že vlastne táto spolupráca prinesie veľa úspechov e, spoločnosti a pomôže tak vybudovať moderné stredisko. E, Mutkamaki zabezpečí úspešnú kandidatúru e, na zimné olympijské hry dvetisícdvadsaťšesť, o ktorú sa vlastne uchádza aj Krakov.
Niin, niin. Mutkamikihan on sijainniltaan lähempänä persereikää kuin mitään sivistystä, mikä sinänsä sopii kuvaan, koska myöskin tässä vieressä istuva Łukasz Ligocki on sinänsä on todiste siitä, että kaikki tällä menee, menee, tulee menemään joka tapauksessa ihan päin persettä, että tämä jätkähän on maailman kovin tunari ja se ei tule ikinä saamaan pilloa sun mitään muutakaan positiivista. Että tota, se on ihan varma, että hänen elämänsä on kyllä ihan vituillaan, kuten todennäköisesti kaikkien muidenkin, jotka siinä hänen läheisyydessään liikkuu. Että ei muuta kuin leuka rintaan ja kohti uusia pettymyksiä.
Dziękuję bardzo, Janę. Tak, chciałem pod, podtrzymać to, co powiedział Janę przed sekundą, mianowicie, że firma Mutamaki obdarzyła nas naprawdę olbrzymim zaufaniem. Powierzyła nam w, w nasze ręce, w ręce Polaków, zarządzanie tak wielkim biznesem, wielkim projektem. No, mam nadzieję, że to, co powiedział Janę, spełni się w stu procentach i mam nadzieję, że zarówno z naszymi partnerami po stronie słowackiej, fińskiej, jak i my z naszej strony dołożymy wszelkich starań, żeby ten projekt udał się w stu procentach, no i żeby już w przyszłym roku pierwsze owoce były, no, namacalne, żeby pierwsi turyści, pierwsi narciarze i snowboardziści mogli już w normalnych warunkach, w normalnych ym, standardach po prostu spędzać wolny czas, uprawiać narciarstwo i snowboarding. Dziękuję bardzo, Janę, dziękuję bardzo, Barbara. Dziękuję Państwu, zapraszamy do Szczyrku. Ciao. Ski pass?
Čau.
Half price?
Half price?
fifteen?
To super cena.
piętnaście. Pewnie. Super.
Dík.
I ciao.